Nagrody P S I K to wieloetapowy, profesjonalny proces angażujący całe środowisko. Bardzo się cieszę, że w tym wyjątkowym, trudnym roku mamy w dalszym ciągu bardzo wiele sukcesów, które możemy dziś wspólnie świętować. Chciałabym w szczególności zwrócić uwagę, że był to rekordowy rok fundraisingu w naszym regionie, siedemset milionów euro łącznie, z czego czterdzieści procent samo V C, co niewątpliwie jest najwyższym poziomem fundraisingu we V C w Polsce.
Ubiegły rok na rynku V C w Polsce był dosyć dobry, mimo jakby generalnej sytuacji na rynkach światowych, spowolnienia inwestycji, ale spowolnienie inwestycji jest tylko jednym z przejawów. W Polsce zrealizowało się kilka dobrych wyjść, co jest bardzo ważne z perspektywy sektora V C. Z punktu widzenia przyszłości sztuczna inteligencja, rozwiązania software'owe dla przedsiębiorstw, rozwiązania finansowe, czy dla konsumentów, czy dla sektora przedsiębiorstw, to są obszary, w których V C będzie na pewno inwestował. Ja osobiście uważam, że właśnie sektor sztucznej inteligencji to jest ten, w którym Polacy absolutnie nie odstają od tego, co się dzieje w innych krajach, wręcz przeciwnie. Oni jakby generują nowe rozwiązania, czy w Polsce, czy właśnie w Stanach, czy w jakichś innych częściach świata, więc jestem bardzo pozytywny, jeżeli chodzi o kolejny rok, czy kolejne lata dla sektora V C w Polsce.
Aspekty E S G, czyli środowiskowe, społeczne oraz ładu kooperacyjnego, są bardzo istotne. Kiedyś to była filantropia, kiedyś nawet E S G oznaczało energetykę, surowce, górnictwo. Dzisiaj to jest przyszłość. Każda firma musi wycenić i E S G będzie wpływało na wycenę spółek, e, i aktywów. Jest to bardzo ważne, aby podejść w zrównoważony sposób do inwestycji, które są zrównoważone. Więc zachęcamy więcej firm do przekazywania informacji na temat E S G i na temat wprowadzania zrównoważonych inwestycji w swoją codzienność, e, bo to jest przyszłość i nowe pokolenie zupełnie inaczej myśli.